Szukając rozwiązania na pewnym etapie zorientowaliśmy się, że rynek oferuje nam bardzo wspaniałe, drogie też narzędzia klasy Master Data Management, które jednak służą konkretnej rzeczy, a szukaliśmy czegoś, co jest proste i co jest elastyczne. MetaStudio odpowiada na te zapotrzebowania. Nie ogranicza nas, pozwala adaptować się do najprzeróżniejszych zastosowań, a jednocześnie oferuje wystarczającą funkcjonalność, żeby w sposób bezpieczny i kompleksowy zaadresować te nasze potrzeby. Ważne jest to i, i dopóki to <laughs> będzie, będę bardzo polecał to rozwiązanie, otwartość oprogramowania, czyli nie jest to zamknięte w jakimś jednym pudełku. Jest jasny dostęp do metadanych, do, do struktur aplikacji. Michał Chronowski, jestem głównym architektem hurtowni danych B I i A I w P Z U S A i nadzoruję wdrożenia i rozwój hurtowni danych.